Witam ich miłych radiosłuchaczy. Dziś nieco historii. Niegdyś w swoim mieszkaniu w Warszawie przechowywałem jako pewnego rodzaju kuriozum kalendarzyk Z M P z wczesnych lat pięćdziesiątych. Zaczynał się on, a jakże, od portretu Ojca Narodów, czyli wielkiego Józefa Wissarionowicza oraz przepisowych doń hołdów w imieniu oczywiście wszystkich Polaków. Przy dacie piętnastego sierpnia przeczytać było można budujący opis tego, jak to w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zwycięska Armia Czerwona prawie wyzwoliła Polskę od panów. Prawie, bowiem stała już u wrót Warszawy, po czym, jak było można przeczytać, nastąpił odwrót. Budujący opis w tym miejscu się urywał i nie można było się z niego dowiedzieć, dlaczego ten odwrót nastąpił i dlaczego Polska nie została do końca wyzwolona od rzekomo gnębiących ją panów. No ale zrzućmy maskę ironii. Tak zwany cud nad Wisłą był w Polsce przez wiele lat tematem tabu, a jednak pozostał żywy w pamięci całego narodu. I używam tu świadomie zwrotu tak zwany, ponieważ, jak się okaże, nie był to wcale cud, lecz wynik doskonałej, przemyślanej operacji Wojska Polskiego. Warto przypomnieć sobie o tym doniosłym wydarzeniu w kolejną rocznicę, która właśnie minęła przedwczoraj. Od wiosny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku trwała niepowstrzymanie ofensywa bolszewików na zachód, zagrażając całej Europie. Już trzydziestego lipca zdążyli oni zainstalować się w Białymstoku i ustanowić samozwańcze władze zwane polskimi, ale rządzone w imieniu i w interesach Rosji Sowieckiej przez niejakich Feliksa Kohna i Juliana Marchlewskiego. Oczy Europy skierowane były z trwogą na Warszawę. Większość placówek dyplomatycznych już się w pośpiechu ewakuowała do Poznania. Brytyjski premier Lloyd George, nieprzychylny Polsce, wyraźnie oświadczył, że Polacy na pomoc angielską liczyć nie mogą. Francja deklarowała wprawdzie pomoc, ale pod warunkiem podporządkowania polskiego sztabu francuskiej misji wojskowej. Nikt w Europie bolszewików nie popierał, ale rządy Anglii i Francji, delikatnie mówiąc, nie darzyły marszałka Józefa Piłsudskiego sympatią.
Chwilą dotarcia bolszewików do Radzymina od Warszawy dzieliło już ich tylko kilkanaście kilometrów. Świat wstrzymał oddech. W obliczu zagrożenia stronnictwa polityczne zaniechały chwilowo sporów. I wówczas to znany dziennikarz Stanisław Stroński odwołał się do sił wyższych z błaganiem o wybawienie w swoim artykule zatytułowanym O cud Wisły. I właśnie od tych słów narodziło się później określenie cud nad Wisłą. Wyrażenie, które miało wsiąknąć do podświadomości narodu. Już po zwycięstwie polskim narodowa demokracja uczepiła się tych słów, głosząc, że na nic zdałaby się koncepcja strategiczna, organizacja, wysiłek narodu i dowodzenie, gdyby nie opatrzność oraz francuski generał Weygand. Ten jednak uczciwie wyznał, że plan operacyjny i jego wykonanie były całkowicie zasługą polskich generałów. Za to, że opatrzność nad nami czuwała, dzięki Ci Boże. Ale pojęcie cudu nad Wisłą zostało ukute i wykorzystane przez przeciwników politycznych Józefa Piłsudskiego w celu pomniejszenia jego zasług. To właśnie jego genialna i śmiała koncepcja polegała na przerzuceniu czwartej armii uderzeniowej przez rzekę Wieprz i zaatakowaniu tyłów i południowej flanki wroga. Manewr został przeprowadzony w nocy, sprawnie i z zachowaniem pełnego bezpieczeństwa. Dodajmy tu, że już od pewnego czasu rozmowy radiowe sowieckiego generała Tuchaczewskiego były bezbłędnie rozszyfrowywane w Warszawie. Efekt zaskoczenia był piorunujący. To prawda, że bohaterski ksiądz Skorupka poderwał za sobą w imię Boże młodych chłopców do desperackiej walki wręcz z najeźdźcą. Takich przykładów indywidualnego heroizmu prawdopodobnie było więcej. Nie to jednak przeważyło szalę wojny. A więc co? Po prostu całkowite zaskoczenie wroga, który nagle znalazł się w okrążeniu. W panice, w popłochu i w rozsypce niedobitki mogły się już tylko koncentrować na ucieczce i to w kierunku północno-wschodnim, tam skąd przyszli. U wrót Warszawy powstrzymana została nawała bolszewicka. Europa odetchnęła.
Powrócili oni w dziewiętnaście lat i jeden miesiąc później. Ale o tym pomówimy sobie innym razem. Do usłyszenia za tydzień.